Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam dziś na film z cyklu Wybierz kartę. Po tytule Wiecie, o co będziemy pytać. Sprawdzimy, co dobrego idzie w Twoim kierunku. Do wyboru macie tutaj 5 kart. Od lewej strony jest to karta numer 1, numer 2, numer 3, numer 4 i numer 5. Wybierzcie sobie kartę, która najbardziej do Was przemawia i z tej karty będzie dla Was przekaz. Daję Wam chwileczkę i zaraz będziemy zaczynać. Ok, jeżeli już każdy wybrał swoją kartę, najpierw zaczynamy od karty ze świecą. Sprawdzimy, co dobrego w najbliższym czasie idzie w Twoim kierunku. Co dobrego idzie w Twoim kierunku? Czego możesz spodziewać się w najbliższym czasie? Co dobrego idzie w Twoją stronę? Co dobrego idzie w Twoją stronę? Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały kartę numer 1, tutaj na początku macie kartę szóstki mieczy, która dosłownie mówi o tym, że ktoś lub coś do Was przybywa, coś idzie w Waszym kierunku, będzie to jakaś informacja, jakaś osoba. To coś będzie dotyczyło dużych pieniędzy, bardzo dużych pieniędzy, a z tym, że macie dalej kartę siódemki mieczy, czyli takie nieczyste zagrania przy jakichś takich konkretnych pieniądzach, będziecie musieli się wykazać tak jakby sprytem. Być może właśnie będzie tu jakieś zachowanie nie fair z Waszej strony, ale w każdym bądź razie, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą kartę świecy, tutaj karty ewidentnie pokazują, że w najbliższym czasie możecie spodziewać się bardzo dużych pieniędzy. Tylko tak jakbyście musieli o te pieniądze w pewien sposób zawalczyć, ubiegać się, że to nie przyjdzie, że tak powiem, nie zleci Wam z nieba, tylko tutaj będzie z Waszej strony też wymagana pewnego rodzaju inicjatywa. Ale jeżeli chodzi o Was, to tutaj no ewidentnie możecie się spodziewać jakichś bardzo dużych pieniędzy lub też kontaktu z osobą, z jakąś kobietą, która właśnie w Waszym życiu jest synonimem jakichś takich bardzo dużych pieniędzy, czy to może na przykład chodzić o podwyżkę, o jakiś awans, o otrzymanie jakiejś dobrze płatnej pracy. To wszystko, co jest dookoła właśnie kwestii finansowych. To teraz sprawdzimy Osoby, które wybrały kartę drugą, czyli kartę ze złotą rybką. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą, co dobrego idzie w Waszym kierunku. Co dobrego idzie w Waszym kierunku. Co dobrego idzie w Waszym kierunku. Czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie. Co dobrego idzie w Waszą stronę. Co dobrego idzie w Waszą stronę. No tutaj karty u Was mogą pokazywać pewne kwestie związane z osobą. Z osobą, która w jakiś sposób ma nad Wami kontrolę, ma nad Wami władzę. Karta Rycerza Monet może wskazywać na takie sytuacje, gdzie coś wymaga od Was większego wkładu, większej inicjatywy. To coś w pewien sposób też ma jakieś takie bardzo pozytywne odczucia. Karty mogą mówić o sytuacji, w której na przykład zdobędziecie wreszcie odwagę lub też uda Wam się pokonać pewnego rodzaju uzależnienia. Będziecie w stanie na przykład się z kimś po prostu rozstać. Niekiedy jest tak, że tkwicie w jakiejś relacji, w jakimś związku z tego względu, że po prostu strach nie pozwala Wam z tym skończyć. Tutaj karty ewidentnie pokazują, że coś, co ma na Was bardzo negatywny wpływ, w najbliższym czasie będziecie w stanie to wszystko pokonać. Ale to nie przyjdzie tak łatwo, bo tutaj, tak jak powiedziałam, karta Rycerza Monet mówi o tym, że Wy macie takie przekonania, że coś jest ponad Wasze siły, ponad Wasze możliwości, że nie jesteście w stanie, że nie zasługujecie na to coś. Karta Rycerza Kielichów za to mówi o tym, że w Waszym najbliższym otoczeniu jest coś bardzo takiego pozytywnego. To może być właśnie osoba, która darzy Was pewnego rodzaju uczuciem. Ktoś, na kogo możecie liczyć, ktoś, kto może Wam kiedyś wyznał jakieś uczucia. Tylko że karta Rycerza Kielichów mówi o osobie, która bardzo szybko się zakochuje, ale równie szybko potrafi się odkochać. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą kartę, ewidentnie karty pokazują, że macie szansę pozbyć się czegoś, co Was uzależniało, coś, co sprawiało, że czuliście się gorsi, coś, co może w pewien sposób było dla Was czymś miłym, ale tak naprawdę bardzo negatywnie odbijało się na Waszym samopoczuciu, na tym, co Was otacza, na tym, jak Wy odbieracie swoją własną taką rzeczywistość, gdzie nie do końca wszystko tutaj było prawdą. Karty też mogą mówić ogólnie o zerwaniu z różnego rodzaju nałogami. Karty mogą mówić o tym, że wreszcie pokonujecie to, co było w waszym życiu czymś bardzo takim negatywnym, co powodowało właśnie takie przeświadczenia, że wy jesteście na przykład gorsi od innych. A tutaj karty pokazują właśnie, że te złe sytuacje, być może to też bardzo negatywne osoby wreszcie, że tak powiem, znikną z waszego życia. To teraz sprawdzimy trzecią kartę. Kartę klepsydry. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą. Co dobrego idzie w Twoim kierunku? Co dobrego idzie w Twoją stronę? Co dobrego idzie w Twoim kierunku? Czego możesz spodziewać się w najbliższym czasie? Co dobrego idzie w Twoim kierunku? No tutaj od razu macie kartę szóstki buław, czyli osoby, która cieszy się z wygranej, cieszy się z sukcesu. A tak więc tutaj na dzień dobry macie takie potwierdzenie, że faktycznie coś dobrego będzie szło w Waszą stronę. To może dotyczyć kwestii jakichś flirtowych, romansowych, o czym może tutaj mówić karta Rycerza Buław i karta Gwiazdy. Możecie wreszcie poznać swojego idealnego partnera bądź też partnerkę. Wreszcie możecie poczuć się przez kogoś tacy docenieni. Wreszcie możecie poczuć, że się komuś podobacie. Tutaj karta też może mówić właśnie o tym, że Wasze ogólnie marzenia, pragnienia wreszcie mogą w najbliższym czasie zostać spełnione. Karta Rycerza Buław też może mówić o różnego rodzaju takim wyjazdach, o takim życiu w biegu, że non-stop gdzieś się podróżuje. Jeżeli jesteście mężczyznami, to tak jak wspomniałam, macie szansę wreszcie poznać swoją idealną partnerkę. Jeżeli jesteście kobietami, wreszcie będziecie czuć się docenione, podziwiane. Być może niektóre z Was tutaj, tak jak wspomniałam, w najbliższym czasie mogą liczyć na jakiś romans, na jakieś takie relacje, o których być może skrycie tak naprawdę marzyłyście. W każdym bądź razie, no tutaj ewidentnie, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały kartę klepsydry, karty pokazują, że w najbliższym czasie w Waszym kierunku idą takie historie powiązane z jakimiś romansami, ze spełnieniem swoich marzeń, swoich planów, że to, co planowaliście, to, co zamierzaliście zrobić, wreszcie uda Wam się zrealizować. To teraz sprawdzimy kartę czwartą, czyli kartę kruka. Zobaczymy, czego Wy tu możecie się spodziewać.
Co dobrego idzie w Twoim kierunku? Co dobrego idzie w Twoim kierunku? Czego możesz spodziewać się w najbliższym czasie? Co dobrego idzie w Twoim kierunku? Czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie? Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały czwartą kartę, no tutaj ewidentnie karty pokazują jakieś kwestie uczuciowe, związkowe, wyznania miłosne. Karta rycerza monet może pokazywać, że <clears throat> tak jak na przykład czuliście, że nie zasługujecie na czyjeś uczucie, że nie zasługujecie na jakąś osobę, to tutaj wręcz przeciwnie. Mogą być takie historie, w których na przykład dojdzie do pogodzenia, że wrócicie do swojego dawnego partnera, partnerki, że ktoś Wam, nawet ktoś może Wam się oświadczyć, nie tylko, że wyzna Wam miłość, to co naprawdę do Was czuje, ale również może Wam się stricte oświadczyć. Tutaj karty mogą właśnie mówić o tym, że wreszcie poczujecie się przez kogoś kochani. No tutaj są po prostu cudowne karty, jeżeli chodzi o właśnie o kwestie związkowe, uczuciowe, tak więc jeżeli nawet na obecną chwilę jesteście samotni, to radziłabym Wam po prostu wychodzić do ludzi, założyć jakieś konto na portalu randkowym, żeby, że tak powiem, rozglądać się, żeby poczuć się osobą, której należy się, że tak powiem, wszystko, jeżeli chodzi o uczucia, bo to wszystko właśnie, co najlepsze, najpiękniejsze w tej sferze uczuciowej, w najbliższym czasie po prostu do Was przyjdzie. To teraz sprawdzimy jeszcze kartę ostatnią, piątą, kartę telefonu. Zobaczymy, co tutaj do Was idzie dobrego w najbliższym czasie. Zobaczymy, co dobrego idzie w Twoim kierunku. Co dobrego idzie w Twoim kierunku. Co dobrego idzie w Twoim kierunku. Czego możesz się spodziewać? Co dobrego idzie w Twoim kierunku? Co dobrego idzie w Twoim kierunku? Czego możesz się spodziewać? Co dobrego idzie w Twoim kierunku? Czego możesz się spodziewać? Och, no tutaj wypadają karty. Co dobrego idzie w Twoim kierunku? Czego możesz się spodziewać?
No tutaj ewidentnie karty pokazują jakieś kwestie służbowe, zawodowe. Jeżeli jesteście osobami, które na przykład chcą otworzyć swoją własną działalność gospodarczą, to ewidentnie karty pokazują, że będzie dużo pracy, ale będziecie w stanie tak jakby podjąć odpowiednie decyzje. Karta pustelnika mówi o tym, że należy wszystkie decyzje podjąć samemu, żeby dać sobie taki moment wytchnienia, żeby odpocząć, przeanalizować wszystkie sprawy i dopiero wtedy tutaj u Was zacznie się jakiś ruch, o czym może tutaj mówić karta Rydwanu, że coś ruszy z tak zwanego kopyta. Jeżeli jesteście osobami, które szukają pracy, to też jak najbardziej tutaj macie szansę znaleźć odpowiednią pracę dla siebie. Z tym, że tak jak powiedziałam, musicie wszystko tak na spokojnie przeanalizować, żebyście wiedzieli, czego Wy tak naprawdę potrzebujecie, czego szukacie. Jeżeli wszystko, że tak powiem, sprecyzujecie, odpoczniecie, wrzucicie na tak zwany luz, to wtedy zacznie się tak zwana magia, że nagle odczujecie, że wszystko tak szybko ruszyło. Tak więc tutaj ewidentnie karty pokazują osobom, które wybrały kartę telefonu, że w Waszym kierunku w najbliższym czasie dojdzie do jakiegoś ruchu, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, o kwestie pracowe. Może być też taka sytuacja, że jeżeli na przykład otwieracie jakąś swoją własną działalność gospodarczą, to też jest to bardzo dobry czas, żeby iść w tym kierunku, że nawet jeżeli mieliście jakiś zastój, że być może Wam nie szło, to tutaj w najbliższym czasie będzie dość duży ruch. Wreszcie poczujecie, że coś zaczęło się dziać. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Oczywiście wszystkim życzę samych sukcesów i zapraszam Was na inne moje filmy. Pa, pa!